W zasadzie pierwsze prace rozpoczęły się w 2010 roku. To był ten moment jakby rozpoczęcia prac budowlanych. Oczywiście nie liczę etapu przygotowawczego, który też trwał ładnych kilka lat. Także no mamy już 13 lat, kiedy te inwestycje się toczą. To jest prowadzone etapowo. Wiadomo, pierwszy etap to był ten największy projekt, czyli budowa nowej siedziby Muzeum Śląskiego i adaptacja kilku obiektów zabytkowych. W międzyczasie rozpoczął się drugi etap, adaptacja łaźni głównej i stolarni. No i teraz rozpoczynamy trzeci etap, natomiast no, czeka nas jeszcze dosyć dużo pracy, ponieważ no, w planach jest kolejnych 7 budynków zabytkowych, które czekają na rewitalizację.
Inwestycja jest obiektem związanym z pokazywaniem historii przemysłu regionu, głównie górnictwa i przemysłu ciężkiego. Myślę, że to ma tylko wyłącznie duże znaczenie dla młodego pokolenia, które nie zobaczyło, nie miało szansy zobaczyć maszyny parowej czy innych rozwiązań technologicznych z dawnej epoki. Jest to ważne nie tylko dla mieszkańców Katowic, ale również dla całego województwa śląskiego, gdyż dzieci ze szkół podstawowych, średnich będą mogły przyjechać, zobaczyć, jak ich ojcowie, dziadkowie pracowali, a jednocześnie zobaczyć inne wystawy, które się tutaj tworzą, realizują i podnoszą wartości kulturalne społeczeństwa.
Rewitalizowany będzie obiekt dawnej łaźni Gwarek, a w zasadzie obiekt dawnej maszynowni szybu Gruszka, ponieważ ten budynek, w którym się znajdujemy i który będzie poddany całkowitej adaptacji, to pierwotnie budynek, który pełnił przez niemal 50 lat funkcję maszynowni szybu Gruszka. Obsługiwał szyb kopalniany. W momencie jednak w latach 50., kiedy szyb został pogłębiony, a kopalnia wybudowała nową maszynownię, ten budynek został przekształcony na łańcuszkową łaźnię górniczą i w takiej formie funkcjonował do lat 90., czyli w zasadzie do zakończenia funkcjonowania, do zamknięcia kopalni.
Kiedy otwarcie wystawy?
Planujemy w pierwszej połowie 2024 roku, także no, zobaczymy, jak czas pokaże i jak prace będą przebiegały.